Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Więc Wrocław. Były mistrz świata w wadze półciężkiej organizacji WBC, były mistrz świata organizacji IBF w wadze junior ciężkiej, The Challenger, Tomasz Adamek, Polska.
Witam Was wszystkich gorąco. Powiem szczerze, nigdy nie myślałem, że będzie mi dane walczyć w wadze ciężkiej o pas mistrzowski, to jeszcze na wielkim stadionie. Jestem przekonany, że będzie pełny, że dam świetne widowisko, bo tak już jestem. Może mały, mówię mały heavyweight, ale zadziorny i który szedł jak burza w wadze ciężkiej, wygrywał wszystkie walki. Dlatego też dziękuję całemu teamowi Kliczko, że szybko dogadaliśmy się. Praktycznie wszystko jest przygotowane, także przyszedł czas na promocję, czas na przygotowania. Ja zrobię wszystko, by zostać mistrzem świata, obiecałem to kibicom. I cóż więcej powiem, zapraszam Was wszystkich serdecznie. Adamek pokaże swoje góralskie pięści i świetne widowisko dla Was wszystkich. Dziękuję serdecznie.
Tyle Challenger Tomasz Adamek, a teraz głos ma, panie i panowie, aktualny mistrz świata, jeden z najwybitniejszych pięściarzy w historii królewskiej kategorii, mistrz świata organizacji WBC, Ukrainiec Witalij Kliczko.
Cześć everybody.
Witam wszystkich.
First of all, I am very happy to be in Poland again.
Na początku chciałem powiedzieć, że bardzo cieszę się z tego, że znów jestem w Polsce.
I'm first time here in Wrocław, very nice city, great people, and I am very happy to be here today.
Pierwszy raz jestem we Wrocławiu, wspaniałe miasto ze wspaniałymi ludźmi. Bardzo cieszę się, że jestem tutaj dzisiaj.
And big regards for everybody who likes sport, who like boxing, and I'm more than sure this press conference is just first step before the big fight.
Dziękuję wszystkim, którzy kochają sport, którzy kochają boks. Jestem bardziej niż pewny, że ta konferencja prasowa będzie pierwszym krokiem do wspaniałej walki.
September 10,
10 września Tomasz Adamek
Tomasz Adamek against Vitali Klitschko.
i Witalij Kliczko.
What you have to expect for this fight? First of all, I hope the stadium is a great stadium for Euro 2012 will be ready.
Czego możemy spodziewać się po tej walce? Po pierwsze, liczę, że wspaniały stadion budowany na Euro 2012 będzie gotowy na naszą walkę.
I hope. Because you know what, everything what's happening in Ukraine and in Poland, it's with the timings have always a problem.
Mam taką nadzieję, ponieważ na Ukrainie oraz w Polsce zawsze występują problemy.
<laughs> That's why I hope the stadium will be ready.
Właśnie dlatego liczę, że stadion będzie gotowy na ten pojedynek
Especially for this fight, I'm more than sure for Euro 2012 will be ready.
i oczywiście na Euro 2012.
I'm more than sure the stadium will be full.
Jestem bardziej niż przekonany, że stadion będzie pełny, ponieważ lokalizacja tej walki jest doskonała.
It's a great location to fight. I know it's very many boxing fans in Germany.
Jest wielu kibiców boksu zawodowego w Niemczech.
It's not so far. They jump in the car and drive just a couple of hours here in Wrocław.
To nie jest daleko. Mogą oni wsiąść w samochód i w ciągu kilku godzin znaleźć się tutaj we Wrocławiu.
I know it's not so far from Ukraine, and I hope it's many people drive from Ukraine and fly from Ukraine to see the great fight.
Nie jest to także daleko dla kibiców boksu, którzy mieszkają na Ukrainie.
Yes, of course, so many people, so many audience will be support Tomasz Adamek here in Poland, and I'm more than sure the resonance of the fight will be big because it's a great fight.
Oczywiście wielu kibiców boksu znajduje się także w Polsce. Oni na pewno będą wspierać Tomasza Adamka podczas tej walki. Jestem bardziej niż pewny, że to będzie wspaniały pojedynek, ponieważ mam naprzeciw siebie wspaniałego rywala,
This will be great challenger for world title, official contender. I know Tomasz is a very strong fighter.
oficjalnego pretendenta do tytułu. Wiem, że Tomasz jest bardzo silnym pięściarzem.
I don't want to underestimate him. He was world champion lightweight, cruiserweight, and right now he wants to beat everybody in heavyweight.
Był mistrzem świata w wadze półciężkiej i w wadze cruiser. Teraz będzie chciał zdobyć tytuł mistrza świata.
He's contender number one. I can't say no, because if I say no, I lose my title.
Jest pretendentem do tytułu numer 1 i nie mogłem odmówić mu tej walki. Gdybym odmówił mu tego pojedynku, musiałbym oddać swój tytuł.
This title,
Ten tytuł.
many years ago, have greatest Muhammad Ali.
Wiele lat temu wspaniały Muhammad Ali miał ten tytuł.
This title have Mike Tyson. This title have Lennox Lewis.
Ten tytuł miał także Mike Tyson. Miał go także Lennox Lewis.
Right now, I have this title.
Teraz mam go ja.
I'm more than sure as many Tomasz won this title also.
Jestem bardziej niż przekonany, że Tomasz także chce mieć ten tytuł.
Many boys, many boxers have a dream to take the title.
Wielu pięściarzy marzy o tym, aby zdobyć ten tytuł.
I know.
Wiem o tym.
It's not easy to defend.
Nie jest łatwo bronić tytułu mistrza świata.
I know it's not easy against so strong guy than Tomasz, but I'm more than sure
Wiem, że walki z silnymi zawodnikami takimi jak Tomasz nie są łatwe. Jestem jednak przekonany, że ten tytuł
this title I can give up just by myself if I want.
może zostać mi odebrany tylko wtedy, kiedy sam będę chciał go oddać.
I don't want in this time to give the title to Tomasz.
Na pewno go nie oddam.
It will be strong fight, great battle.
To będzie trudna walka, wspaniała bitwa i na pewno nie będzie to łatwy pojedynek.
It will be not easy, but I'm more than sure against good opponent will be great fight. Tomasz is strong fighter, and if two good fighters meet each other inside the ring,
Wiem, że mam naprzeciw siebie bardzo dobrego rywala i to gwarantuje wspaniałą walkę. Tomek jest bardzo silnym pięściarzem. Jeżeli dwóch dobrych pięściarzy spotyka się w ringu, to wtedy wszyscy są zadowoleni.
everybody enjoy that. That's why I am excited and look forward to September 10.
Właśnie dlatego cieszę się na ten pojedynek.
I will be with a great performance, I promise that.
10 września będę w wspaniałej formie.
And I show my best fight, my best performance. And main point, please don't underestimate.
Zaprezentuję się z jak najlepszej strony w tej walce.
In September 10, I will be already 40.
Nie lekceważcie mnie. 10 września będę miał 40 lat.
But what a matter? The age, his experience is main point in life.
Wiek to jednak doświadczenie.
What matter what are you doing? And boxing also. And I show for Tomasz what is mean experience.
Pokażę Tomaszowi, co znaczy doświadczenie w boksie zawodowym.
I'm very happy to be here. I am very happy to be in September 10 inside the greatest new stadium for Euro 2012, and I am very happy to show great performance and great fight against great challenger.
Cieszę się, że tu jestem. Cieszę się, że będę tu 10 września na tej wspaniałej walce i na tym wspaniałym stadionie. Cieszę się, że będę mógł zaprezentować się z jak najlepszej strony podczas tej walki.
Good luck, buddy.
Mam naprzeciw siebie wspaniałego pretendenta. Powodzenia, stary.
Thank you.
Tyle aktualny mistrz świata.